To długa historia.
W serii Gothic, a dokładniej w drugiej części, na Placu Wisielców non-stop przebywa Herold. Jako gracze kojarzymy go z jego ogłoszeń, jednak wygłaszane przez niego monologi, jak zapewne wiecie, często mijają się z prawdą. Kim jest taki Herold, jakie są jego funkcje zarówno w grze, jak i w świecie rzeczywistym, to będzie w dzisiejszym materiale. Ale najpierw historia. To Grecy jako jedni z pierwszych utworzyli specjalne urzędnicze stanowisko na swoich dworach. Zatrudniani byli zaufani ludzie na stanowiskach keryksa. To oni zawiadamiali lud o postanowieniach, nowych prawach i obwieszczali ludziom najważniejsze informacje. W starożytnym Rzymie rolę keryksa zastąpił inny urzędnik nazywany w Rzymie praeko. Jak podaje strona Forum Romanum, prakones, czyli krzykacze, wygłaszali każdego dnia targowego, kiedy to ludność ze wsi przyjeżdżała do miast w celach handlowych. Za czasów panowania Juliusza Cezara zostało wprowadzone także acta diurna, czyli codzienne ogłoszenia spisywane na tablicach czy to na papierze i rozwieszane w miejscach publicznych, tak aby jak najwięcej obywateli zapoznało się z nowymi dekretami i wiadomościami. Była to jedna z pierwszych, tak dobrze poznanych przez historyków państwowych gazet. Herold jako zawód powstał w średniowieczu. Ci, którzy nie interesują się historią, a grali w Gothica, bo w końcu jest to kanał gothicowy, kojarzą Herolda tylko z ciągłych, nacechowanych propagandowo ogłoszeń. W świecie rzeczywistym Herold był mistrzem ceremonii rycerskich. To on je obwieszczał, kontrolował przepływ takich turniejów jako sędzia, ale to jednak tylko wycinek ich pracy. Głównym ich zadaniem była administracja. To oni sporządzali notatki o nobilitacjach, herbach i godłach. W Polsce ten urząd nie był rozpowszechniony, gdyż od XV wieku zajmowała się tym specjalna królewska instytucja, czyli Trybunał Koronny. Materiał ten nie będzie tylko o Heroldzie z Khorinis czy o Heroldzie z Kronik Myrtany. Chcę poruszyć tu środki przekazu, informacji, a także dezinformacji, jakie pojawiały się w serii Gothic. W Gothicu 1 mamy trzy obozy. Każdy z tych obozów jest osobnym, choć żyjącym w oparciu o koegzystencję organizmem. Jednocześnie każdy z tych trzech organizmów odizolowany jest od informacji z zewnątrz przez barierę. Jedyne osoby, jakie mogą mieć dostęp do rzetelnych informacji, są staroobozowi magnaci. Warunkiem jest jednak to, aby to król czy inni myrtańscy decydenci chcieli informować magnatów ze starego obozu o przebiegu działań wojennych. Otwarcie przyznanie się bowiem do ciągłych porażek czy pogarszającej się sytuacji mogłoby spowodować próbę renegocjacji cen magicznej rudy, a w najgorszym przypadku chwilowe wstrzymanie dostaw, które z kolei mogłyby zakłócić procesy logistyczne przygotowane i rozplanowane przez królewskich urzędników.
W starym obozie informacje nie przepływają jednak swobodnie przez wewnętrzne mury zamku. Elita władająca obozem lub biorąca udział w krojeniu tortu zwanym władzą i wpływami celowo izoluje się od kopaczy i cieni. Żaden kopacz, jak i duża część cieni nie ma dostępu do wnętrza zamku, bo go wcale nie potrzebują. Władze obozu nie informują swoich ludzi w żaden sposób o swoich celach, zamiarach i sytuacji gospodarczej. Nawet to, że magowie ognia zostali wymordowani, dowiadujemy się dopiero od naocznego świadka wydarzenia, czyli od Diego, który to akurat był wtedy w siedzibie magnatów, gdy do Gomeza doszła wieść o zawaleniu się kopalni. W nowym obozie sytuacja ma się trochę inaczej. Planem obozu jest wysadzenie kopca rudy, korzystając z jego potężnej magicznej mocy, by przełamać moc magicznej bariery. Badaniami zajmują się magowie wody, ale do swojej pomocy mają najemników pod dowództwem Lee. Jedni pracują nad uwolnieniem wszystkich, a drudzy im w tym pomagają, chroniąc ich i chroniąc samą kopalnię, w której tą rudę wydobywają. Informacje na temat planu magów wody ma każdy, nie jest ona ukrywana. Każdy z mieszkańców obozu może zobaczyć też, ile rudy magowie już uzbierali do tego celu. Dzięki temu każdy z kopaczy, zwanych kretami, i każdy zbieracz ma jasny cel i motywację, by pracować. Przy tym sam obóz jest samowystarczalny, mają dostęp do wody, produkują żywność, a nawet alkohol, przez co nie są uzależnieni od informacji ze świata zewnętrznego w takim stopniu jak stary obóz. Podobnie jest zresztą w obozie na bagnie. Co prawda obóz na bagnie nie jest samowystarczalny, ale tak samo jak nowy obóz ma jeden cel, który jest realizowany przez każdego mieszkańca obozu. Informacje, jakich oni potrzebują do egzystencji, to informacje głównie religijne, które są im objawiane wizjami od śniącego. Wizje takie ma nie tylko ich najwyższy guru Y'Berion, ale także zwykli guru, balowie, a nawet wizję taką może otrzymać najzwyklejszy zbieracz bagiennego ziela. Informacjami z wizji mogą się wymieniać, kompletując potrzebne informacje, które później wykorzystują do rytuałów czy do nawracania ludzi z innych obozów. W Gothicu 2 w mieście Khorinis występuje sytuacja bardzo bliźniacza do tej w starym obozie w Gothicu 1. Mianowicie zamiast kopaczy i niskich rangą cieni są obywatele Dolnego Miasta i portu. Klasa trzymająca władzę to urzędnicy i paladyni. Ci mają informacje od króla oraz własne dane wywiadowcze. Tymi informacjami poniekąd dzielą się z mieszkańcami za pośrednictwem miejskiego urzędnika, Herolda, który na Placu Wisielców rozpowszechnia informacje, ale informacje te często mijają się z prawdą.
Ogłoszeń Herolda cytować nie będę, bo pewnie zna je każdy. Dla nas istotną informacją jest to, że w zależności od rozdziałów pojawiają się nowe informacje. W pierwszych dwóch rozdziałach Herold informuje mieszkańców o zakazie mieszkańców spoufalania się ze zbuntowanymi farmerami, przejęciu straży miejskiej przez Lorda André oraz werbunek straży, zakazie wejścia do górnego miasta bez przepustki, wprowadzenie stanu wojennego i przejęciu władzy sądowniczej przez paladynów oraz na końcu o konieczności szkolenia bojowego, które ma przejść każdy mieszkaniec miasta. W dużej części chodzi o zagrożenie, ale władze miasta poprzez usta Herolda nigdy nie wypowiedzą, jakie jest to zagrożenie. Władze miasta nigdy wroga nie nazwą otwarcie. Nie wiadomo, czy chodzi o farmerów, bandytów, najemników czy orków. Sytuacja na wyspie jest jednak dynamiczna. Z rozdziału na rozdział sytuacja się zmienia. Siły zła zabijają Lotara, a jedynym świadkiem jest Cornelius, sekretarz gubernatora, który oskarża niewinnego Benneta, a robi to na rozkaz poszukiwacza, który złożył mu wizytę, oferując 20 tysięcy sztuk złota za fałszywe zeznania. W wypowiadanych, ocenzurowanych słowach władze miasta nie powiedzą, kto wydał wyrok. Bennet, jak wskazuje Herold, został osądzony w imię Innosa. W ten sposób władze miasta nie przyznają się do wymierzonej kary.
Najemnik Bennet, który podstępnie zamordował paladyna Lotara, został osądzony w imię Innosa.
Jednak jak bezimienny znajdzie dowody na niewinność Benneta, niezależnie czy gramy magiem ognia, najemnikiem czy paladynem, to pada informacja od Herolda, że kowal Bennet został oczyszczony z wszelkich zarzutów przez jednego z doradców Lorda Hagena.
Kowal Bennet został oczyszczony z wszelkich zarzutów przez jednego z doradców Lorda Hagena.
Bezimienny nigdy nie był doradcą Hagena. Tu wcale nie chodzi o nas, o gracza, to po prostu dezinformacja. Władze miasta nie przyznają wprost o korupcji wewnątrz struktur. Nie przyznają przecież, że w tak kluczowych sprawach w dyskusji bierze udział też człowiek znikąd. Przypomnijmy także, że Lord Hagen o dowodach na istnienie smoków wie od początku trzeciego rozdziału. O plotkach wie już natomiast od końca pierwszego rozdziału, a dowiaduje się o tym od bezimiennego. Jednak w czwartym rozdziale Herold informuje ludzi.
Pogłoski o pojawieniu się smoków w Górniczej Dolinie są nieprawdziwe. Plotki te rozsiewane są przez wroga, który w ten sposób pragnie zasiać strach i trwogę w sercach dzielnego ludu Myrtany. Aby oficjalnie zweryfikować i zdementować owe pogłoski, oddział dzielnych paladynów wraz z przewodnikiem został wysłany do Górniczej Doliny.
I to trochę musimy rozłożyć na czynniki pierwsze. Pogłoski o smokach są prawdziwe. Ludzie pocztą pantoflową dowiadują się o tym od wszelkiej maści bandytów czy od innych uciekinierów z kolonii karnej. Znowu pada słowo wróg, ale władze miasta dalej nie mówią, kto tym wrogiem jest. Oddział dzielnych paladynów z przewodnikiem nie został wysłany w czwartym rozdziale, a jeszcze przed pierwszym rozdziałem. Władze o wysyłaniu ekspedycji mówią na długo po wysłaniu faktycznie tej ekspedycji. Dalej nie informują także ludzi, po co ci paladyni tam są. Już od tygodni starają się w koszmarnych warunkach wydobywać magiczną rudę, a wszystko to starają się utajnić przed mieszkańcami. Plany te zostają obwieszczone dopiero w piątym rozdziale.
Smoki nękające krainę zostały zgładzone przez dzielne wojsko pod wodzą Lorda Hagena. Wkrótce król Rhobar uwolni naród od plagi orków, a w królestwie znów zapanuje dobrobyt. Lord André zostaje mianowany głównodowodzącym miasta Khorinis. Lord Hagen oznajmił, że osobiście uda się do Górniczej Doliny, aby kontrolować załadunek magicznej rudy na swój statek.
Tu znów występuje pełna dezinformacja, ale jednocześnie władze miasta, nie przyznając się do kłamstw, przyznają się do kłamstw. Rozdział wcześniej pewni siebie informowali o nieistnieniu smoków. Teraz chwalą się, że wszystkie smoki zostały zabite przez wojsko, co jest kłamstwem. Smoki zostały zabite, ale przez bezimiennego i opcjonalnie łowców smoków. Paladyni nawet nie kiwnęli palcem. W drugiej części dalej kłamią. Lord Hagen wyrusza do kolonii karnej, to fakt, ale nie po to, by kontrolować załadunek rudy, ale po to, by uratować ekspedycję, która w głodzie i oblężeniu żyje od wielu tygodni, o czym władze miasta nie informują. Mieszkańcy Khorinis w ogóle nie wiedzieli przez ten cały czas o dramatach rozgrywanych w Górniczej Dolinie. Jeśli ktoś całkowicie wierzył w propagandę miasta, to faktycznie nie mieli się o co martwić. W końcu ekspedycja z przewodnikiem została wysłana parę do parunastu dni wcześniej, albo co najwyżej kilka tygodni. Nie zdawali sobie sprawy, że Hagen wraz z całą kompanią mogą już z tej całej wyprawy nie wrócić. Nie wspomniałem o istotnej rzeczy, która odgrywa tu zupełnie zasadniczą rolę. A mianowicie gdzie Herold wygłasza swoje przemówienia, a chodzi tu o Plac Wisielców, a raczej co mieści się obok niego. Nowe władze miasta z kontynentu ściągnęły ze sobą ogromne ilości piwa, które od tej pory rozlewane jest bez żadnych ograniczeń. Za darmo, każdemu mieszkańcowi miasta i niesie to za sobą wiele więcej istotnych rzeczy. Przede wszystkim, tak jak w starożytnym Rzymie czy Grecji, ogłoszenia odbywają się w miejscu, w którym jest stosunkowo jak najwięcej ludzi, przy darmowym piwie oczywiście. Drugą najistotniejszą rzeczą jest to, że powielane na okrągło kłamstwa nie będą przez ludzi głęboko analizowane, gdy w tym samym czasie spożywają duże ilości darmowego piwa. Jak tu się denerwować na władzę? Piwo staje się tu symbolem manipulacji.
Dowodem na brak rzetelnych źródeł informacji może być chociażby postać Garvela, który rozumie, że władze miasta, a konkretnie Lord Hagen i jego urzędnicy zatajają prawdę swojego celu na wyspie. On obawia się inwazji orków. To bezimienny odpowiada za rzetelne informacje dla Garvela. Kiedyś mówiłem, że Khorinis to zminiaturyzowana, fikcyjna interpretacja prawdziwego średniowiecznego miasta, gdzie poszczególna osoba ma reprezentować całą grupę społeczną. Przykładowo Torben odpowiada za ludzi bogobojnych, za przedstawienie zwykłego robotnika, obywatela w jego trudzie życia w obliczu kryzysu gospodarczego. Tak samo Garvel przedstawia grupę społeczną ludzi bojących się zbliżającego niebezpieczeństwa i szukających alternatyw. Trochę inaczej to wszystko wygląda w kronikach, gdy miasto jest 3 razy większe i ludzi jest 3 razy więcej. W kronikach Myrtany również pojawia się Herold, tak samo jak w Gothicu 2. Znajduje się on w powszechnie dostępnym i często uczęszczanym miejscu publicznym, na targu. Analogicznie do Gothica 2 obwieszcza on informacje i wydarzenia zgodnie z linią władzy, a informacje te co rozdział się zmieniają. Tekstu jest dużo, nie będę przytaczał całości, jego rola jest informacyjna i co ciekawe, duża część informacji jest prawdziwa. Zmienia się to dopiero, gdy Londram zostanie zdobyte. Królewscy zwiadowcy potwierdzają, że wyspa Londram została przejęta przez orków. Zapewniamy jednak, że nie ma żadnych powodów do paniki. Wszyscy mieszkańcy wyspy zostali z niej uprzednio ewakuowani. Jak wiadomo, nikt z Londram ewakuowany nie został przez wojska królewskie. Mieszkańcy na własną rękę musieli uciekać. Do mieszkańców docierają informacje o pojawieniu się orków na wyspie. Władze miasta nie są jeszcze gotowe, by oficjalnie przyznać, jak duże zagrożenie dla mieszkańców stanowią orkowie, dlatego starają się izolować mieszkańców od wizji wojny w ich własnym domu. Gubernator Morris wraz z wysłannikiem królewskim Graysonem oficjalnie zaprzeczają wszelkim pogłoskom o pojawieniu się orków na wyspie Archolos. Te nieprawdziwe informacje rozpowszechniane są przez wichrzycieli i mają na celu wprowadzenie trwogi w serca dzielnych mieszkańców Archolos. Zgodnie z przepisami szerzenie informacji mogących zagrozić królestwu jest równoznaczne ze zdradą stanu i będzie surowo karane. Ostatnim przykładem czarowania rzeczywistości jest przykład wyjątkowego myrtańskiego cynizmu. Gdy do portu Archolos przybywają dziesiątki uchodźców, którzy uciekają od wojny z orkami, tworząc nierzadko niemały chaos, władze miasta proszą obywateli o wyrozumiałość i wsparcie potrzebującym. Ale co jest tu najbardziej cyniczne, to to, że władze miasta zapisują w ogłoszeniach: jednocześnie prosimy mieszkańców miasta o wyrozumiałość dla wszystkich potrzebujących. Niech miłosierdzie Adanosa nie będzie wam obce w tych niespokojnych czasach.
Władze miasta nie liczą się z Adanosem, to gorliwi wyznawcy Innosa. To głównie rdzenni mieszkańcy portu, slumsów i wsi Silbach wyznają Adanosa. Choć w Gothicu 1, Gothicu 2 czy Gothicu 3 kwestia Innosa a Adanosa nie jest tak drastyczną różnicą, to w kontekście historii Archolos i wydarzeń w modyfikacji jest to piekielnie istotne, co rozwijam w dedykowanych materiałach o Archolos i jego różnicach społecznych oraz konfliktów religijnych. Ostatnie materiały, zwłaszcza te o zielu czy alkoholu w serii Gothic, były zakończone specjalnym apelem z mojej strony, więc zrobię to i tym razem. Żyjemy w czasach powszechnej dezinformacji ze strony niemal wszystkich mediów, które niczym herold mówią nam, co mamy czuć i jak mamy myśleć. Zjawisko to istnieje niemal od czasów, od kiedy wynaleziono pismo. To my, niczym obywatele, niczym bezimienny, musimy sami weryfikować informacje, niezależnie od naszych poglądów na dany temat. Nigdy nie zawierzajmy jednej stronie, a weryfikujmy informacje z różnych źródeł.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół.